Jeśli chodzi o rezolucję, przysłuchuję się Państwa zdaniom i opiniom. Oczywiście myślę, że dziękuję Państwu, że wyrażacie swoje opinie. Każdy ma prawo do zaprezentowania swojego stanowiska. Myślę, że przede wszystkim powinniśmy się skupić na rzeczowej i merytorycznej rozmowie, ponieważ przyszli tutaj dzisiaj zaproszeni goście, tematy się rozmywały. Jeżeli rozmawiamy o jednym temacie, jakim jest rezolucja, jej zmiana, trzymajmy się tego, ponieważ no nie rozumiem jakieś wchodzenie w polemikę czy rozmawianie na inne tematy, w szczególności z, z gośćmi, którzy tutaj przyszli zaprezentować swoje stanowisko. No tak, tak też uważam. Oczywiście rozmawiajmy na wszystkie tematy, ale jest do tego odpowiednia pora. Więc skupmy się na tym, co jest istotne, co jest merytoryczne i nad czym musimy się pochylić. Tak jak powiedziałam, każde zdanie Państwa szanuję. Myślę, że każdy powinien się wypowiedzieć, wyrazić swoją opinię. Jak najbardziej rozumiem stanowiska obu stron, bo każdy ma jakieś argumenty. Wszystkie argumenty są za, wszystkie są istotne. Ja rozumiem też obawy mieszkańców, ponieważ boją się o swoje bezpieczeństwo i niczemu się to nie dziwię, to jest oczywiste. Każdy chce mieć bezpieczny dom, chce mieć możliwość zamieszkania, spokojnego, niczym nie zakłóconego. Ale proszę Państwa, zastanówmy się, jak do tego doprowadzić i jak podjąć czynności, które są adekwatne do zamierzonego skutku. Mówimy teraz o rezolucji, ale proszę Państwa, sami dobrze wiecie, że rezolucja nie jest aktem wiążącym, więc ona tak naprawdę nie wnosi nic nowego, bo jeżeli takie ośrodki będą lokowa- będą tacy uchodźcy lokowani, to odbędzie się to nie za zgodą czy nawet decyzją wójta. To są decyzje odgórne. Więc proszę Państwa, jeżeli chcemy działać, a rozumiem, że pomimo odmiennych stanowisk stron, cel mamy wszyscy jeden, żeby było bezpiecznie na tym terenie. Więc podejmujmy środki takie, które są adekwatne do tego zamierzonego skutku. Ta rezolucja nie jest środkiem adekwatnym, ponieważ ona nie ma charakteru wiążącego. Więc jeżeli chcemy by chronić mieszkańców, dbać o ich bezpieczeństwo, to zróbmy tak, jak chociażby tutaj pani burmistrz powiedziała, wystąpmy z pismem do odpowiednich organów. Powiedzmy, jak tutaj się dzieje, a może niech przyjadą ministrowie z Warszawy, niech zobaczą, jak tutaj wygląda sytuacja. Ale czy ta rezolucja nas chroni, czy nam pomaga? Nie, w mojej ocenie nie. Więc trzymajmy się faktu, że ta rezolucja nic nam nie wnosi. Istotną kwestią jest to, że mówimy tutaj nie o uchyleniu tej rezolucji, my mówimy o zmianie. Więc myślę, że zanim będziemy w ogóle rozważać, proszę Państwa, zapoznajcie się z tą, z tą rezolucją. Myślę, że się zapoznaliście, ale mieszkańcy, żeby też nie było tutaj takich jakichś niedomówień. Nikt rezolucji nie chce uchylać. My nie mówimy tak, że zgadzamy się na uchodźców, czy legalnych, czy nielegalnych. Nie wypowiadamy się w tej kwestii. My tą rezolucję, znaczy organ, jakim jest wójt, chcemy zmienić, złagodzić stanowisko. Więc wydaje mi się, że jest to pole do rozmowy. Szanuję każde argumenty, wypowiadajcie się Państwo, ale podejmujmy środki, które są adekwatne. Skupiajmy się na merytorycznej rozmowie, na merytorycznych argumentach i trzymajmy się faktów. Nie, ja nie chciała, to jest tylko moje oświadczenie, to nie jest dyskusja. Ja bym chciała tylko złożyć...
Nie, w tym momencie pani...
Znaczy nie, ja nie chcę, ja nie chcę żadnej rozmowy. Dobrze, ale ten temat... Wiem, dobrze. Ale widocznie jeszcze jakieś pole...
Nie ma dyskusji w tym momencie. Pani mecenas powie, ja zarządzam przerwę.
Ja... Dokładnie. E, dziękuję bardzo. Więc trzymajmy się, proszę Państwa, tak jak powiedziałam, faktów.
Dyskusja będzie później.
Rezolucja, rezolucja nie jest aktem wiążącym, więc jeżeli ośrodki miałyby być tutaj tworzone na tym terenie, czy ta rezolucja jest, czy tej rezolucji nie ma, one i tak mogą być w świetle prawa tworzone. To jest fakt. Drugi fakt jest taki, że nie mówimy o uchyleniu rezolucji, a o jej zmianie. Jest tutaj, jest tutaj wyrażone stanowisko Rady Gminy Niedźwiedź i istotne jest, żeby z tym stanowiskiem rzeczywiście i merytorycznie się zapoznać. I o to Państwa proszę, no i podejmijcie Państwo decyzję we własnym sumieniu i zakresie. Dziękuję.
Dziękuję pani bardzo. Zarządzam dwadzieścia minut przerwy.